Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Markowe diety. Odkryj, jak zdrowe odżywianie może odmienić Twoje życie. Zacznij już dziś i umów konsultację online na www.markowediety.pl.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą RFA 21 w Sosnowcu, a ze mną drugi z bohaterów walki wieczoru na jutrzejszej gali, Adrian Ares Bleszynski, który tutaj jest żywą legendą. Jak widziałem tych ludzi, którzy ci bili brawo, to naprawdę byłem pod takim wrażeniem, że sobie myślę, oni za życia postawią ci pomnik. Siemano.
Siemanko, cześć wam wszystkim. No bardzo mi miło, super, super właśnie czuję się w tych walkach, kiedy walczę gdzieś obok siebie. No to jaka pozytywna energia bije od tych moich kibiców, to naprawdę aż się łezka wokół kręci, nie?
Adrian, jak przebiegł proces zbijania wagi? Było lekko, łatwo i przyjemnie, czy raczej jednak troszeczkę pod góreczkę?
Nie, wiesz co, ja nie mam problemu już z wagą. Marcin Gandyk nad tym wszystkim trzyma pieczę. Pozdrawiam i dziękuję bardzo oczywiście kolejny raz. No u mnie to jest taka kosmetyka, wiesz, ja tam zbijam 6 kg w tym ostatnim okresie, więc no już z Marcinem znamy mój organizm. Przepraszam, poznawaliśmy ten organizm przez kilka lat, no i teraz nie stanowi to dla nas dużego problemu. I tak jak mówiłem, ja nie jestem jakimś ciężkim, średnim, tak więc no, znów bezproblemowo. Dzięki, Marcin.
Jutro walka, twój Sosnowiec, szansa zdobycia drugiego pasa i co najlepsze dla drugiej organizacji. Rzadko kiedy się zdarza, żeby zawodnik z Polski miał pasy dwóch organizacji tak liczących się jak Babilon czy RFA.
Tak, no bardzo się cieszę, że to właśnie ja dostałem tę przyjemność zawalczenia o takie trofeum, ponieważ RFA to największa słowacka federacja. No i Babilon też jest w Polsce bardzo liczącą się federacją, więc z takimi dwoma pasami naprawdę moje notowania, myślę, mocno urosną. Skoczę parę okienek w w rankingach. No i bardzo się cieszę i dziękuję oczywiście włodarzowi, jak ma szef organizacji.
Oj, kurczę, wiesz co, mam na końcu języka, ale pozdrawiamy szefa.
Też mam na końcu języka ostatnio. Pozdrawiamy szefa i dziękuję za możliwość zawalczenia o pasior.
Adrian, jutro ilu kibiców spodziewasz się od ciebie ogólnie? Ile bilecików ci poszło? Bo ja widziałem, że coś tam ponad 1000 chyba i tam ostatnie sztuki, że miałeś, a dokładną liczbę znasz, czy że...
Aha. Tak, wiesz co, no 1040 na teraz, 1000, 1040, 1050. Chciałem, no na początku miałem 500 biletów, myślałem, że je sprzedam i już się na tym zakończy, no, ale dobrałem stówkę, za chwilę jeszcze stówkę.
Armia ludzi.
Chłopaki jeszcze stówkę domówili z klubu motocyklowego, z którymi teraz się fajnie kumam. I tak naprawdę no, przebiłem tą <laughs> kolejny raz tą liczbę 1000 sprzedanych biletów. No a wiadomo, że jeszcze każdy z zawodników sprzedaje bilety osobno i chłopaki z Warszawy też sprzedają, więc no, liczymy na pełną halę. Tak naprawdę, jeżeli będą jakieś wolne miejsca, to naprawdę nie będzie to w ogóle zauważalne na jakichś filmikach z gali.
Mówię, ty jesteś nie tylko dobrze walczącym zawodnikiem w klatce, ale jesteś bardzo medialny. Są jakieś telefony, jeszcze wiadomo, teraz masz walkę jutro, ale czy są jakieś telefony z federacji, nie wiem, tych jak KSW czy Fame, bo wiemy, że też z Zadymą Tomkiem Gromadzkim, no nie jest wam po drodze i tam uszczypliwości idą w internecie. Są już jakieś telefony? Może ty w Fame'ie?
Tak, no mój menadżer Krzysztof Góralczyk już tam mi coś wspominał, ale powiedziałem, że po prostu po tej walce usiądziemy i porozmawiamy, co dalej z moją karierą, bo też wiadomo, no mam 37 lat i no i gdzieś tak naprawdę wydaje mi się, że to są takie moje ostatnie lata. Na pewno mam bliżej do skończenia kariery jak do jej początku, <laughs> gdyby się cofnąć. No i są rozmowy z Federacją KSW, Fame MMA i kilkoma innymi, więc tak naprawdę to, gdzie się znajdę, sam nie byłbym w stanie ci powiedzieć, nie? Wiadomo, że też no na dzień dzisiejszy liczą się dla mnie pieniądze, które będę brał za te walki. No i tyle chyba, nie?
Ile jeszcze myślisz powalczysz zawodowo w MMA?
Wiesz co, ciężko mi stwierdzić, bo kiedyś myślałem, że koło 30 już będę kończył karierę, a tak naprawdę jak miałem 30 chyba 3 lata, to zaczęła się moja kariera piąć do góry, windować się do góry.
Dopiero wtedy zaczęła windować do góry.
Kiedyś ktoś mi powiedział, że po 30 już wszystko idzie w dół i nie idzie się rozwinąć. Ja powiem ci, uwierzyłem w to. Ja miałem chwilę depresję.
No myślałem, że już życie się kończy powoli. <laughs> Tak uwierzyłem.
A tu druga młodość.
A tu druga młodość, wiesz, i zobaczyłem, że tak naprawdę mogę być jeszcze szybszy, jeszcze silniejszy, jeszcze dynamiczniejszy i zbliżam się do 40, a to wszystko naprawdę cały czas potrafię podkręcać w górę. Mam coraz lepszą kondycję, co mi mówili, że zobaczysz po 30, to już na pewno już nie dasz rady 3 rund wytrzymać na takim tempie, a ja się napieprzam 5 rund, teraz po 5 minut i wiesz, i ta pierwsza runda dużo się nie różni od piątej, więc no... Nie potrafię sobie przypomnieć, kto mi taki głupot nagadał, ale to wiesz, to jedna, druga, trzecia osoba powiedziała, a po 30 to zobaczysz, po 30.
Chcieli cię zniechęcić.
Chcieli mnie zniechęcić, ale jak widać nie dałem się i jestem w miejscu, w którym jestem i jeszcze myślę, że nieraz zaskoczę.
Także jesteś żywym przykładem tego, że nie warto słuchać innych, warto słuchać siebie, spełniać marzenia, iść do przodu. Adrian, jutro walka na RFA. Jak przypuszczasz w twojej głowie? Będzie to kolejny mocny pięciorundowy bój, czy raczej ty albo Łukasz skończycie to przed czasem?
Wiesz co, no jestem przygotowany na 5 rund, ale tak jak mówię, nie lubię zostawiać od pewnego czasu decyzji w rękach sędziów i oczywiście jak każdy zawodnik wolałbym to skończyć przed czasem. No i jak tylko znajdzie się taka okazja, no to zrobię. <clears throat> Myślę, że Łukasz jest podobnego zdania. <laughs> Przecież jak Łukasz ma przeciwnika i jest możliwość skończenia, no to nie puszcza, żeby walka była na punkty, więc no ja zrobię wszystko, żeby to wygrać po prostu. Będzie trzeba się bić 5 rund, to będziemy się bili 5 rund.
Walczyłeś już kiedyś z kimś z ankos MMA Poznań?
O, wiesz co, walczyłem, no, z Filipem Tomczakiem, z Ankosu jest, nie?
Jak wtedy na plus?
Wtedy pas wygrałem właśnie, to było zwycięstwo pasa Babilon MMA wtedy, nie?
A no tak, faktycznie, no tak, dokładnie, dobrze, dobrze mówisz, tak, tak.
Tak.
No to czyli
Ale wydaje mi się, że jeszcze jakąś walkę miałem z kimś z Ankosu, ale czy miałem mieć? No nie wiem, ale no na pewno z Filipem się biłem. Też fajny, mocny przeciwnik. No, też trzeba było uważać.
Bas Tajpan będzie wprowadzał cię jutro do oktagonu?
<laughs> Nie, wiesz co, <clears throat> kurde, nie wiem, czy mogę mówić, no ale Bas Tajpan ostatnio męczy się troszkę z jedną taką chorobą i jest osłabiony, życzymy zdróweczka oczywiście Basik, no i no nie jest na siłach, no i jutro wejdę w rytmach Grechuty do klatki oczywiście, tak więc
Życzymy dużo zdrowia. Czyli jak Paweł Pawlak.
tak jest, tak jest. No i to będzie moje drugie wejście w rytm tej piosenki.
Adrian, co byś chciał przekazać jeszcze tutaj do widzów, którzy zastanawiają się, czy kupić bilet, czy kupić pay-per-view na jutrzejszą galę RFA 21 w Sosnowcu?
Tu się nie ma co zastanawiać. Zapraszam po bilety do mnie albo wykupujcie pay-per-view, jeżeli nie możecie być na gali. <clears throat> I oczywiście bilety będą też dostępne zaraz przy wejściu, przy kasach biletowych, przy wejściu na halę. No powiem wam tak, widziałem dzisiaj tych zawodników, jak patrzyli sobie w oczy, na pewno jutro będzie się działo i to nie jest tylko takie gadanie. Ta gala <clears throat> wydaje mi się, że może przejść do historii, na pewno w tym roku to będzie jedna z lepszych gal.
Także jutro wszyscy przybywamy do Sosnowca, kogo nie będzie, oczywiście pay-per-view. Adrian Ares Bleszynski stanie do szansy po prostu zdobycia drugiego mistrzowskiego pasa i to dla innej organizacji. No także co, czekamy na jutro, Adrian, powodzenia!
Fajnie, dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.